Czego o zarządzaniu zespołem sprzedażowym możesz dowiedzieć się w trakcie obserwowania zajęć survivalowych na Zielonej Szkole? Zobacz. Na pewno znasz to powiedzenie, że pieniądze leżą na ziemi. Wystarczy tylko się schylić i po nie sięgnąć. Zobaczymy, jak to wygląda w przypadku grupy dziewcząt, które mają za zadanie zbudować szałas. Stoją w miejscu i yy, dużo dyskutują, rozmawiają. Gdyby miały kawę, pewnie by się napiły jeszcze yy, kawy. Yy, rozglądają się w zasadzie tylko w promieniu dwudziestu metrów, czyli wokół swojej firmy, wokół terenu, który znają i yy, nie patrzą na potencjalne możliwości, które są trochę dalej od nich, w jakimś pewnym oddaleniu. A przecież nikt nie powiedział, że masz być przywiązana do swojego rynku, swojej firmy, do tych klientów, do tych tras, które wykonujesz, do tych miejsc, do których wysyłasz swoich handlowców. Powiedz im, żeby rozszerzyli zakres działania, nawet jeżeli komary latają wokoło, czyli są jakieś przeszkody obiektywne, konkurencja gdzieś się panoszy, no trzeba po prostu się zaangażować.